Dzień dobry serdecznie, zapraszam na kolejne podsumowanie piłkarskiego weekendu. Kategorię, mam nadzieję, znacie, pamiętacie. No dzisiaj głównym tematem będzie trochę kontynuacja dramatów, które dzieją się w związku z Barceloną, aferą Negreiry, ale powiemy sobie o P S G, powiemy sobie o aferze z Linekerem. Będzie trochę beki, będą niszczyciele, wszystko, wszystko zobaczycie. Pamiętajcie tylko o ważnej rzeczy. Macie do wyboru dwie oferty na Canal Plus Online, jedna trzydzieści dziewięć złotych w ofercie na trzy miesiące, jedna pięćdziesiąt dziewięć złotych, gdzie macie też kanały Ligi Mistrzów, Eleveny, więc pełna oferta. A jeżeli się zastanawiacie, po co, poza całą masą lig i filmów, które tam macie do obejrzenia, jedna data, dziewiętnastego marca, Arsenal Crystal Palace, później Widzew z Lechem Poznań, a na koniec o dwudziestej pierwszej El Clasico. Tak jest, to już teraz, to już dziewiętnastego marca El Clasico. Na ten mecz zlotu nie ma, planuję coś innego w późniejszym terminie. Będzie transmisja za to live z tego na kanale BetClic, ale jeżeli chcecie oglądać mecz i wiele innych meczów, oferta Canal Plus Online w dwóch różnych opcjach. Jak kupujecie z mojego linku, wspieracie kanał, za co serdecznie wam dziękuję, a my jedziemy z odcinkiem. Sponsorem kanału jest BetClic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Moi drodzy, zaczynamy od kategorii niszczyciele kuponów i rozpoczynamy od Serie A, bo oto Inter, który, no powiem szczerze, zbierają się troszeczkę ciemne chmury, na, znaczy wiadomo, to jeszcze jest za daleko, żeby mówić o jakichś zwolnieniach i tak dalej, ale taki gorszy okres, jeżeli chodzi o Inzaghiego. W tym momencie jego Inter przegrał na wyjeździe ze Spezią dwa do jednego i trochę oni grają w kratkę, bo to jest remis, zwycięstwo, porażka, zwycięstwo, porażka. No ale ten mecz ze Spezią, ta porażka trochę przelała, no przelała, no u kibiców pewnie bardziej, bo mimo wszystko wiadomo, że to nie o to chodzi, że oni mają walczyć o mistrzostwo, bo raczej tego już nikt nie oczekuje przy takiej stracie. Jest duży ścisk, jeżeli chodzi o kandydatów do gry w Lidze Mistrzów, bo tam przecież cały czas Milan jest w grze, Lazio jest w grze, które też teraz zanotowało remis, co prawda Milan też przegrał, więc to trochę Interowi pomogło, ale ta przewaga nad resztą stawki Interu mocno stopniała i to jest spory problem, a w Spezii, przypomnę, polska Specja to jest, także oni zadowoleni, pięć punktów nad strefą spadkową Jelo. Drugi niszczyciel to jest Liverpool i wiem, Liverpool w tym sezonie nie takie rzeczy robi, już jest beka, że Liverpool jest Robin Hoodem Premier League, zabiera punkty bogatym, oddaje biednym. No po siedem zero z United to pewnie niewiele osób zakładało, że dostaną jeden do zera z Bournemouth, które jeszcze niedawno było ostatnie w tabeli, teraz wykaraskało się na trzecią pozycję od końca. Do tego zmarnowana jedenastka przez Salaha, który po raz pierwszy W Liverpoolu nie trafił w bramkę wykonując jedenastkę, więc taka ciekawostka. No ale mimo wszystko, nie oszukujmy się, jest to zaskoczenie po, po tych ostatnich wynikach Liverpoolu niewątpliwe i Liverpool cały czas z nadzieją oczywiście na Ligę Mistrzów, ale Tottenham swój mecz wygrał i ta przewaga się powiększyła. No i ostatni, znowu zawitamy do Serie A, bo oto Roma podejmowała w fantastycznym swoją drogą meczu, o którym jeszcze sobie powiemy, Sassuolo i przegrała trzy do czterech, więc również jest niszczycielem, bo również jest w gronie drużyn, które walczą, Roma oczywiście o Ligę Mistrzów, natomiast Sassuolo i ich forma wyjazdowa no nie jest czymś specjalnie imponującym, choć rzeczywiście ostatnio nie przegrywają na wyjazdach i to im trzeba przyznać. Mimo wszystko niszczyciel jest, czerwona kartka jest, tym bardziej, że to tak naprawdę obrońcy dawali Sassuolo te bramki. Jeszcze czerwona kartka w końcówce za to, że typ no kopnął w tyłek gościa we własnym polu karnym, bo mu się nie spodobało, nie wiem co, osłabienie drużyny, strata bramki na własne życzenie, na życzenie obrońców, tak to sobie powiedzmy, bo z przodu się działo, ale no jak oddajesz trzy bramki i czerwoną kartkę, no to nie oszukujmy się, ciężko wygrać mecz. Polacy na plus i minus, no to powiedzmy sobie zdecydowanie o właśnie Skorupskim, który mm, grał w meczu z Lazio. Mecz zakończony wynikiem zero do zera na stadionie w Bolonii i Skorupski tutaj notuje rewelacyjny występ, fantastyczne noty zbiera i w prasie, i wśród kibiców. Rewelacyjny występ. Ta, ten remis w dużej mierze jest na pewno też zasługą Skorupskiego, choć tak naprawdę dwa strzały na bramkę, no ale zrobił robotę. Drągowski, drugi bramkarz, już oczywiście ze wspominanego meczu ze Spezią, no tutaj był bombardowany o wiele bardziej Drągowski, też wybroniona jedenastka, mówię też, no on wybronił jedenastkę, Skorupski nie, ale yy, Drągowski tak, owszem, przy wyniku zero do zera, więc naprawdę fajny występ. I Zalewski z tego samego meczu Romy, o którym już mówiliśmy, który strzela bramkę i media pisały, cóż za uderzenie Zalewskiego. Ja bym powiedział, no cóż za uderzenie. Zeszła mu, uważam, bo chłop zbierał się do woleja, kopnął od ziemi, dzięki temu strzelił gola, bo piłka odbiła się przed bramkarzem, przelobowała go, wpadła do bramki, ale moim zdaniem jest to kiksa, niezamierzone uderzenie. Jak chcecie sobie zobaczyć tę bramkę, link oczywiście w opisie. Są też minusy. Pierwszym z nich jest Bielik, znowu kontuzja, ale tym razem spokojnie, nic z kolanami, nic złego. Dostał kopa na twarz w ostatnim meczu, nawet w pierwszej połowie nie, nie skończył rozgrywać i stracił zęby. Kolejny piłkarz, który traci zęby ostatnimi czasy. Dwa zęby wyleciały, zresztą jest takie zdjęcie w internecie, widoczne, może nawet je zobaczycie tutaj, jak po prostu dostaje kopa i te zęby fruwają gdzieś tutaj w okolicy. O, ohydna sprawa. Tam było też podejrzenie wstrząśnienia mózgu. Mamy nadzieję, że nic takiego się nie stało i szybko Bielik wróci do gry, no ale bez implantów się tutaj raczej nie obejdzie, bo nie wyobrażam sobie, że będzie biegał bez zębów. I Wieteska na minus. Wieteska Ligę wraca do, do drużyny i niestety jego drużyna dostaje srogi łomot na własnym stadionie z Lą. Dostają cztery bramki i trzeba przyznać, że po pierwsze hat-trick najszybszy w ligę, gościu w cztery i pół minuty strzelił trzy bramki, Openda. I trzecią bramkę między innymi Wieteska mu podarował, bo było wycofanie, rozpoczęcie od środka, podanie do obrońcy, Wieteska chce do bramkarza, no podał za lekko, nie trafił dobrze w piłkę i Openda dopadł do piłki, minął bramkarza, strzelił gola, więc niestety nie najlepsze spotkanie, mógł strzelić piękną bramkę przewrotką Wieteska, ale nie z tego rozliczamy go jako obrońcę, ale mówię, to jest mały minus, on i tak na wielki plus ta jego kariera w klubie Clermont się rozwija, więc na spokojnie. A my przechodzimy do kategorii L jak Robercik. W końcu wrócił po kontuzji i możemy go ocenić. I oceniam ten występ na dwa z plusem w skali szkolnej. To jest dopuszczający plus i ten plus dopisuję w zasadzie e, ze względu na to, że w drugiej połowie rzeczywiście pomagał drużynie również w zadaniach defensywnych. Nie wiem, no sam się oszukuję. Powiem wam znowu to samo, co mówiłem. To, to, to co się z nim dzieje po mundialu, to jest dla mnie jeden wielki znak zapytania. Ja tego nie rozumiem. Jak z zawodnika, który był tak istotny i tak pewny, i tak ważny, stał się gościem, który dostaje piłę od De Jonga, wleci sam na sam i za daleko ją sobie wypuszcza, przez co uniemożliwia sobie oddanie dobrego strzału. W trudniejszej sytuacji uważam, Iñaki Williams zabrał się z piłą o wiele lepiej, strzelił gola, tylko <laughs> Negreira oczywiście. Dojdziemy do tego, chociaż no, o tej sytuacji tylko powiem, no dla mnie to jest prawidłowo cofnięta bramka. No niestety są takie przepisy, zresztą mówili o tym sędziowie przed sezonem na konferencji, że zagranie ręką w ataku, w akcji do poprzedzającej strzelenie gola będzie skutkowało interwencją waru. No i w tym wypadku, no moim zdaniem sędzia nie mógł powiedzieć, że pójść do ekranu i puścić tę akcję, bo tam piłka odbija się od ręki, odbija się od ramienia. Nie wybroniłby się z tego. Ja wiem, że ci, którzy liczyli na stratę punktów Barcelony, są zawiedzeni, ja to rozumiem, ale pomyślcie o tym, że sędzia idzie do monitora, ogląda to zagranie i stwierdza, że puści tę akcję. Na jakiej zasadzie by to wytłumaczył? Że co, że wysoko podniósł nogę i mógł dzięki temu zagrać ręką? Nie ma czegoś takiego w piłce nożnej. Po prostu czegoś takiego nie ma, że a, bo ja się obronię, to zagram ręką i wtedy jest dzida. No nie, bo to prowadziłoby do jakichś kuriozalnych sytuacji. Więc prawidłowo ta bramka została cofnięta. Barcelona wygrywa, który to już jest chyba jedenasty mecz jeden do zera. To jest jakaś statystyka przeobrzydliwie chora. Są chyba pod tym względem w ogóle liderem w Europie. Jedenaste zwycięstwo, jeden do zera. I to jest właśnie styl tej Barcelony, na który się patrzeć nie chce, ale zobaczcie, no kolejne trzy mega ważne punkty przed klasykiem utrzymują przewagę nad Realem i ten mecz z Realem, jeżeli uda się tam przynajmniej zremisować, da naprawdę duży komfort na dwanaście meczów przed końcem, to będzie dziewięć punktów przewagi, coś rewelacyjnego i właśnie takimi meczami, tymi wyżebranymi, mówiąc brzydko, jeden do zera, po stylu jaki jest, po słabym meczu również w tym wypadku Lewandowskiego, bez Pedriego, gdzie nie ma jakiegoś specjalnego pomysłu na dominowanie meczu, nie oszukujmy się, zbierają trzy punkty i za to Xaviemu trzeba podziękować i za to trzeba Ter Stegenowi podziękować, że on tylko osiem bramek puścił do tej pory w lidze. No ale mówię, dla mnie to jest niesamowite, że oni tyle punktów mają, nie będę narzekał i oby jeszcze takich zwycięstw trafiło się więcej, bo lepiej wygrać jedenaście razy jeden zero niż raz jedenaście zero. Taki pstryczek, na który czekałem całe życie w stronę Realu Madryt. Beka tego weekendu, moi drodzy. Pamiętacie Jóźwiaka, piłkarza, który ma dwadzieścia cztery lata i swego czasu był, była nadzieja, że naprawdę będzie skrzydłowym reprezentacji Polski na poziomie. Jak zobaczyłem jego nagranie z akcji w M L S-ie w tej kolejki, to wow. Niezły, niezły w ogóle zjazd. Nie chcę oceniać piłkarza, ale tę akcję pokazuję wam jako beka, bo ona jest po prostu bekowa. Wbiega koleś w pojedynek jeden na jeden przy skraju pola karnego, wypuszcza sobie piłkę i nie jest w stanie jej dogonić. I biegnie tak koślawo, jak ja po szesnastym kilometrze, już po prostu jak wszystko mnie boli, to jest mniej więcej ten bieg. No motoryka jak u trzydziestosześcioletniego zawodnika, a nie dwudziestocztero. Zobaczcie to sobie sami, ocencie, bo dla mnie to jest no przykry widok, ale mówię, mam nadzieję, że to tylko jedna taka akcja, w każdej innej śmiga jak torpeda. Wierzymy. Druga beka. Mocna afera z Linekerem. Krótko wam nakreślę, o co chodzi. B B C, telewizja brytyjska, postawiła sobie za cel, że będzie apolityczna. Oczywiście już wiemy, że to pewnie jest karkołomne zadanie, ale że każdy jej dziennikarz ma być neutralny. Nie ma się wtrącać w sprawy polityczne i tak dalej. No, Lineker akurat nie jest prowadzącym, nie jest dziennikarzem, ale on prowadzi program, najbardziej znany brytyjski program, jeżeli chodzi o piłkę nożną. Nie wiem, czy to nie jest najbardziej, on chyba jest w ogóle rekordzistą Guinnessa pod względem tego, ile sezonów jest emitowany, bo to chyba jeszcze od lat sześćdziesiątych, czy nawet może i wcześniej, no masa czasu. Match of the Day nazywa się program i Lineker jest jego prowadzącym. Tych prowadzących na, w historii naprawdę nie było wielu. To jest bardzo popularny program, bardzo ważny też dla kibiców. I uwaga, Lineker nie po raz pierwszy wypowiadał się odnośnie jego opinii na temat kształtu świata. Ja teraz nie będę tego oceniał, bo tutaj chcemy skupić się na faktach, które y, są, a nie o tym, czy on ma rację, czy racji nie ma. To pomijamy w ogóle. W każdym razie on powiedział, że nowe pomysły, jeżeli chodzi o ograniczanie możliwości rejestrowania imigrantów i to, że będą oni odsyłani w ogóle, jak będą się nielegalnie dostawać do kraju, to są praktyki, które, że tak zacytuję, przypominają działania Niemiec z trzydziestego roku, więc pojechał mocno. Dodatkowo nie miał zamiaru wycofywać się ze swoich słów, no wrzucił sobie od taką wiadomość i B B C stwierdziło, nie będziesz prowadził tego programu najbliższego, że musimy rozwiązać sprawę, taka jest oficjalna wizja. Tylko nie przewidzieli jednego i tu jest dla mnie beka. Goście programu solidarnie powiedzieli, czyli Ian Wright, który miał być w tym odcinku, i Alan Shearer, powiedzieli, że nas też nie będzie. Zastępczy ewentualnie goście też powiedzieli, też nie wezmą w tym udziału. Komentatorzy nie wezmą w tym udziału. Czyli B B C, chcąc pokazać swoją mm, siłę i dominację, że nie będzie nam taki Lineker tutaj bruździł i trzymamy się swoich zasad, które też swoją drogą możemy pogadać o tym, że są łamane, nie poprowadzi tego programu i co się stało? Programu nie było, puszczali sobie skróty jakieś, więc totalna klapa, a co będzie dalej zobaczymy, bo nie wydaje się, żeby był to pożar łatwy do ugaszenia, więc beka z tego i króciutka beka z P S G, bo pewien dziennikarz, który nazywa się Romain Molin, Molina? Kij wie, jak się czyta. Jego często trzeba dzielić ponoć te jego wiadomości na pół, ale dał takie informacje na przykład, że P S G jest gotowe zapłacić Neymarowi, by odszedł z klubu. To jest mój vibe, jak prowadziłem Football Managerka, karierę, jak oglądaliście, oglądacie i chciałem się pozbyć Alaby, też byłem gotów mu zapłacić. Więc oni już stwierdzili, że Neymar, który mówi, że chce kontynuować tam karierę, jakoś się nie dziwię, P S G mówi, że nie chce. Informacje o tym, że zawodnicy nazywają Galtiera wuefistą, że okienko jest fatalnie przeprowadzone, Neymar zarzucał Camposowi. To trójkolorowa piłka na Twitterze taką nitkę zrobiła z tłumaczeniem najciekawszych kwestii. Że Katar w ogóle szuka teraz udziałowca, nie? Że nie chcą odejść, ale szukają udziałowca do tego burdelu. Że podobno jakiś zawodnik, który grał z Bayernem w pierwszym składzie, dzień wcześniej o szóstej rano wyszedł z klubu. I tak dalej, i tak dalej. Wspaniałe informacje, czyli co klasyczny okres P S G z drugiej połowy sezonu, gdzie Mbappé mówi zobaczymy, gdzie wszystko się sypie, przyjdzie nowy sezon, znów będzie jedność, znów w Lidze Zwycięstwa, znów wyjdą z grupy Ligi Mistrzów, a później, a później zobaczymy. Także zawsze każdy moment, żeby pośmiać się z P S G jest dobry, więc go znalazłem. Mecz tego weekendu, a było ich naprawdę sporo, moi drodzy, ale ja wybieram mecz Ligue jeden. Tak jest, Lille z Lyonem i powiem wam tip, jak chcecie obejrzeć sobie ten mecz, odpuśćcie sobie pierwszą połowę.
No, to wybieram go meczem weekendu i mówię, pierwszą połowę sobie odpuśćcie, zero zero, tam nie wiem, jakieś dwa strzały. To po prostu beznadzieja, nie? Więc idźcie sobie na kawkę, cokolwiek zróbcie i wróćcie na drugą połowę, bo tam zaczęła się jazda. No mecz zakończył się wynikiem trzy do trzech. Kluczowe wejście Lacazette, który wraca po kontuzji i słuchajcie, wchodzi, prokuruje karnego, bo stoi w murze i robi hops, taki ruch ręką, zatrzymując piłkę. Po czym strzela dwie bramki, z czego ta na remis piękna, w samej końcówce tam się działo naprawdę bardzo dużo. Ja uwielbiam takie mecze, wiecie, że mam do takich spotkań słabość, ale mam też słabość do tego, że w tej kolejce świetnych meczów to było co niemiara, bo wspominaliśmy już o kosmicznym wyniku, jeżeli chodzi o Romę. Bayern z Augsburgiem też pięć do trzech, zresztą tutaj nasz polski bramkarz skarżył się, że jakby grał w Juventusie, to by się nie denerwował, nie? A że gra w Augsburgu i dostają ostatnio po kilka bramek, to się denerwuje. Więc Roma Sassuolo trzy cztery mówiłem już, tak jak mówiłem. Juve Sampdorią cztery dwa. Było sporo dobrych meczów. Kadyks z Getafe też się działo w La, w La Liga. Sporo, sporo fajnych spotkań. Ja wybieram spotkanie wspomniane Ligę. A jeżeli chodzi o ciekawostkę i krótką piłkę, polecam wam filmik z takiego oglądania wspólnego meczów, które robi Robbie Savage. Między innymi on jest tam gościem. Legenda piłki, były piłkarz i uwaga, i w pewnym momencie on zaczyna krzyczeć jest gol! Nie, w ogóle na początku wszyscy inni nie wiedzą, o co chodzi. Okazuje się, że jego syn Charlie Savage strzelił pierwszego gola w swojej seniorskiej karierze, swoją drogą, drogą dla drużyny stworzonej tylko z wegan. Forest Green Rovers. Jedynie weganie tam grają i chłop strzelił bramkę. I właśnie Robbie Savage oglądał wspólnie to na transmisji i jego reakcja, powiem wam szczerze, no może nie jest to ciekawostka statystyczna, ale warto zobaczyć, jak ojciec dumny z syna może być, kiedy ten strzela bramkę. To jest tak naturalna reakcja, że po prostu odpalałem to sobie z pięć razy i tę jego radość śledziłem i szczerze wam polecam. Jedenastkę weekendu widzicie na ekranie. Ja zawodnikiem weekendu wybieram Kwara, Kwaraszwilię, Kwaradonę, jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, gość jest niesamowity. To, jaką bramkę strzelił na jeden zero w tej kolejce, kolejna, no możemy to powtarzać i powtarzać. Każdy jego mecz, jak popatrzymy sobie na oceny, jakie, jakie on zbiera, jest rewelacyjny. I tutaj znowu do przerwy zero zero w sześćdziesiątej minucie wjeżdża w pole karne, wkręca obrońców, posyła piłę pod poprzeczkę. Co za w ogóle zawodnik. I te jego, ta jego początkowy właśnie pseudonim Kwaradona dla mnie był, wiecie, no wyolbrzymiony, ale im dalej w las, tym bardziej widzę, że on na to zasługuje. No chłop w jeden sezon jest sobie w stanie postawić taki pomnik, że to jest niesamowite. Ale ja bramką weekendu wybrałem inne trafienie, gol Jean, Jean du Aol. Nawet nie wiem, czy tak to się czyta, ale bramka jest piękna w każdym razie.
Jest to trafienie na dwa do dwóch z Marsylią. Bramka dla Strasburga to Jean Edlu, e, czy jakoś tak. Pierdyknął taką petardę z lewej nogi, że myślałem, że poprzeczka się złamie. Nie? I że dobrze, że nikt tego po drodze nie dostał w twarz, bo byłyby straszne wiadomości. Coś pięknego, trafienie, bomba śliczna, a innych trafień też było pięknych, Dybali chociażby, no ale można wybrać tylko jedno, więc wybieram. W opisie oczywiście możecie zobaczyć sobie te nagrania. I przechodzimy do tematu odcinka, czyli afery z Barceloną, ciąg dalszy. Tylko mam ważne pytanie do was. Czy chcecie osobny odcinek o tym, bo teraz nie będę przez piętnaście minut o tej sprawie nawijał. Jak chcecie, nagram wam osobny odcinek, co sądzę o tym od A do Z, po prostu moja stricte opinia subiektywna na temat tej sprawy. Dzisiaj pośmieję się po prostu z tweeta, jeżeli chodzi o Laportę, bo słuchajcie, trwa afera z tym Negreirą już od dłuższego czasu. Kolejne informacje wychodzą, prokuratora stawia jakieś zarzuty, dyskutuje się o tym, jak zareaguje UEFA i tak dalej, i tak dalej. I klub siedzi, siedzi i nic nie mówi i wydaje mi się, że już lepiej było chyba nic nie mówić, niż wrzucać takiego tweeta. Joan Laporta stwierdził: Culés, bądźcie spokojni, Barca jest niewinna, jest ofiarą kampanii tych, tych pomówień, które teraz dotyczą wielu podmiotów, które chcą zaszkodzić honorowi klubu. To żadne zaskoczenie, będziemy bronić Barcelony i udowadniać, że jesteśmy niewinni. Wielu będzie zmuszonych do przeprosin. I to jest taki tweet na zasadzie dobrze robią, wszystko jest w porządku, nie ma problemu, jesteśmy czyści, wszyscy kłamią. I powiem wam, z czym mam tutaj problem. Jeden zasadniczy problem jest taki, że bez względu na to, czy uda się jakieś zarzuty, zarzuty postawione, a obronić tych zarzutów, czy jakkolwiek skazać Barcelonę, wydaje mi się to bardzo karkołomne, ale mówię o tym to może w osobnym odcinku, jakbyście chcieli, to nie można zaprzeczyć fakto, faktom. A fakty są takie, że Barcelona płaciła Negreirze te pieniądze. Fakty są takie, że Laporta, przejmując władzę w klubie, zrobił przecież dokładną analizę wszystkich finansów, prawda? Pamiętacie to dokładne przetrzepanie, prześwietlenie wszystkich działań. I nawet nie piardnęli swoimi ustkami pięknymi, nawet bączka nie puścili w temacie tego, że kurde, przez lata opłacaliśmy Negreirę. I pytanie, czy zrobili to dlatego, że nie mówmy, może się nie wyda, czy nie zrobili tego, bo nie mówmy, bo jesteśmy umłoczeni po same uszy, czy nie zrobili tego dlatego, że cała ta prześwietlanie finansów było po prostu zrobione po łebkach i nawet tego nie ogarnęli, w co jestem też w stanie uwierzyć. Nie wiem. Wiem tylko, że wypuszczanie takiego tweeta jest dla mnie obrzydliwe. Dlaczego? Bo ja to rozumiem, bo Laporta jest, i mówię to od dawna, politykiem. To jego druga kadencja, gość Dla mnie naprawdę, oczywiście nie porównuję go do Bartomeu, bo do zera się ciężko porównuje, nie da się mnożyć ani nic, no wiadomo. Na litość boską. Chłop se wrzuca takie coś tylko po to, żeby zebrać polubienia, żeby zebrać, wiecie, wie, że na Twitterku no to łatwo wejść w taki lejek, w którym będą go klepali po plecach i mówili, tak jest, Joan, nasz prezydent, broń nas i tak dalej. Więc ja bym wolał chyba, żeby milczał. Jak już nie ma żadnych, wiecie, oficjalnych stanowisk, nieco bardziej rozbudowanych niż jesteśmy niewinni, oskarżają nas, będą przepraszać, to wolę, żeby milczał. Ale ja wiem, dla niego to się opłaca, bo on, jak, jak to na wprawnego polityka przystało, lajków połapał, poklepando po pleckach, kule zadowoleni, że coś się dzieje, że prezydent widzi i broni honoru klubu, ale mówię, to jest dla mnie śpiewka i wersja dla naiwnych. Ten temat jest o wiele bardziej skomplikowany. Jeżeli chcecie, żebym poświęcił temu odcinek, dajcie znać, to wtedy powiem wam, co dokładnie sądzę w tym temacie, dlaczego uważam, że Barcelona i jej opinia obecnie jest na żenującym poziomie, w pełni zasłużenie, ale mówię, nie chcę się rozwodzić w tym odcinku, bo to by trwało i trwało. Dajcie znać, co sądzicie. Przypominam o wszystkich linkach w opisie. Dziękuję za dzisiaj i na razie. Pa, pa.